Kiedy zapadła decyzja, że powstanie nowa diecezja, został wybrany nowy biskup, to jedną z jego pierwszych decyzji było właśnie to, żeby utworzyć pieszą pielgrzymkę i tak jak w marcu już pojawiła się diecezja, to już w sierpniu, końcem lipca w zasadzie pielgrzymka wychodziła na Jasną Górę. Korzystając trochę z doświadczeń pielgrzymki wrocławskiej, natomiast bardzo sprawnie, bardzo szybko to wszystko się zadziało. I w tym roku właśnie dochodzimy już po raz 22.
Wyżej, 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 wyżej. Wyżej, wyżej, Jezus coraz wyżej. Niżej, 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 niżej. Niżej, niżej, szatan coraz niżej. Oddaj brzemię, Jezusowi, Jezusowi! On pomoże ci. Oddaj brzemię, Oddaj brzemię! Jezusowi, On pomoże ci. Wyżej, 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 wyżej.
Pielgrzymowanie to jest trochę też tak, jak ja patrzę na nasze służby, że my wyrastamy z tego bycia pielgrzymami, dorastamy do tego, żeby właśnie gdzieś tam pójść służyć innym. I taką fajną ciągłość w tym wszystkim widać, więc cieszę się, że i ja mogę swoją cegiełkę dołożyć właśnie w tym byciu, iściu na Jasną Górę, żeby ludzi zaprowadzić i żeby im pokazywać właśnie w tym roku w ogóle szliśmy z hasłem Patrzmy na Jezusa, więc tak ładnie się to wpisuje w Jasną Górę, więc przychodzimy do Jezusa przez Maryję, która nam pokazuje to, jak do Niego można dotrzeć, jak najlepiej z Nim być po prostu, więc bardzo się z tego cieszymy, że możemy tutaj już być, uczestniczyć i już za chwilę cieszyć się i pokłonić się najlepszej Matce.
Wyżej, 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 Jezus coraz wyżej. Niżej, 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 szatan coraz niżej.
Ja zaczynałem 12 lat temu. Oczywiście byłem zaskoczony tym, że żona przyszedłem do domu z pracy, żona mówi, syn chce iść na pielgrzymkę, idziesz jako opiekun, bo wtedy syn miał 16 lat. I muszę powiedzieć, że pierwsze dni były dla mnie ciężkie, bo była to moja pierwsza, w ogóle pierwsza pielgrzymka, więc musiałem się przyzwyczaić, zobaczyć, jak to jest. Ale potem już po półmetku było z góry. I w momencie, kiedy człowiek się modli na takiej pieszej pielgrzymce, ofiaruje swoje cierpienie, swój ból fizyczny w intencjach osób bliskich, czy nawet bardziej lub mniej, to wtedy zapomina o tym bólu, Maryja niesie jak na skrzydłach i dochodzimy. I też są łaski, widać te łaski. Ja w swoim życiu też takie łaski otrzymałem, modląc się za innych, nie za siebie, a za innych. Bo trzeba wiedzieć, że jeżeli modlimy się za innych, to większe łaski na nas spływają, a dotrzymujemy je nie więcej niż potrzebujemy i nie później niż potrzebujemy.
Buziaczki, mamy to, kochamy Cię, Maryjo!
Uśmiechać się.
Hasłem naszej pielgrzymki są słowa „Patrzmy na Jezusa”, przeżywane w kontekście roku jubileuszowego, w kontekście pielgrzymów nadziei. Te słowa wyrażają też hasło naszego synodu diecezjalnego i kierowały nas w kontekście biblijnym właśnie w stronę Matki, w stronę Jasnej Góry. Ja akurat miałem przyjemność po raz drugi prowadzić grupę drugą z Dzierżoniowa i okolic i myślę, że to hasło było dla nas uskrzydleniem na czas szczególnie niesprzyjającej pogody w tych pierwszych dniach, kiedy było deszczowo, ale ciągle towarzyszyła nam radosna atmosfera.
Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym. Jesteś radością mojego życia, o Panie mój, jesteś radością mojego życia, o Panie mój, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty.
Jak już raz pójdzie się i się załapcie tego bakcyla, jak to mówią, pielgrzymowania, to dla mnie jest to już od tych 12 lat najwspanialszy urlop. Urlop, mimo że ośmiodniowy, ale ja odpoczywam i ładuję akumulatory na cały następny rok i nie wyobrażam sobie następnego roku bez pielgrzymki. Czy to w formie służby, znaczy przejścia jako zwykły pielgrzym, czy służby pielgrzymując z innymi pielgrzymami, czy chociażby takie służby jak mamy służby porządkowe, służby zaopatrzeniowe, bo mamy też taki sklepik pielgrzymkowy, czy służby porządkowe. Tutaj też wielu pielgrzymów poświęca się takiej służbie innym pielgrzymom, która nie jest wcale gorsza od tego pieszego pielgrzymowania i przyjmowania na siebie tych ciężarów i ofiarowania ich za innych.
Jeśli chodzi o służbę medialną, w której mam przyjemność od kilku lat służyć, posługiwać, no jest to takie bardzo szalone przedsięwzięcie, no bo pielgrzymów jest dużo, dużo się dzieje. Dużo jest pielgrzymów duchowych, którzy czekają na informacje. Staramy się codziennie przeprowadzać transmisje właśnie, żeby duchowi pielgrzymi mogli w nich uczestniczyć. Są transmisje mszy świętej, są transmisje wieczornych apeli, o ile się odbywają, bo w tym roku 2 razy przeszkodziła nam pogoda. No i cóż, dużo robimy zdjęć, mamy też taki zwyczaj bardzo ciekawy, przynajmniej mi się bardzo osobiście podoba, że z trasy drukujemy później zdjęcia i pielgrzymi mogą je zakupić jako taką cegiełkę na rzecz pielgrzymki, ale też taką wyjątkową pamiątkę, no bo wiadomo, zdjęć cyfrowych to tak z tym drukowaniem różnie bywa, natomiast takie zdjęcie fizyczne, które sobie przywieziemy z pielgrzymki, jest na pamiątkę i zostaje z nami na zawsze.
Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was er zo'n serpent. Nooit kan zij haar bakje zouwen, nooit is zij is wel content. Was ik nog, de mijne naam, er was ik nog met geweld. Op mijn veld. Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, de mijne.
Fenomen właśnie polskiej pobożności maryjnej wynika z tego, że ta pobożność tak bardzo oddaje ducha naszego narodu. Można podczas pielgrzymki doświadczyć w wyjątkowy sposób takiej żywej wspólnoty Kościoła, kiedy swojego bliźniego nazywam siostrą, bratem, kiedy wspólnie się modlę, ale też śpiewam, rozmawiam, tańczę, kiedy po prostu widzę, że wiara jest czymś, co mnie z tą drugą osobą jednoczy.
Bóg nasz Pan jest dobry cały czas. Bóg nasz Pan jest dobry cały czas. Bóg nasz Pan jest dobry cały czas. Więc uwielbiaj Go, więc uwielbiaj Go, więc uwielbiaj Go, więc uwielbiaj Go. Uwielbiaj Go, więc uwielbiaj Go.